Halo, witam bardzo serdecznie, witam się z wami na pauzie, ponieważ y, chcę zobaczyć, jak się ładnie glitchuje deszcz. Nie, to nie jest prawda. Y, stoimy sobie zaraz obok gęsiołośka. Jak pamiętacie, w poprzednim odcineczku, który możecie zobaczyć ta, tam w prawym górnym, e, biliśmy gęsiołośka, ale poszło to co najmniej średnio. <laughs> Taki mały spo... Zagapiłem się na ekwipunek! Nienawidzę pszczół! I animacji słabego Wolfganga. Ale poszło nam to co najmniej średnio. Z tej okazji, kurde, dobra, wait, pauza, bo ja się zaraz zagalopuję w tym, co mówię i znów się zgubię, się mocno zgubię. Chesty do plecaka. To na siebie, plecak na ziemię. To na ziemię, plecak na ziemię? Co ja powiedziałem? Ja chciałem powiedzieć... Nie wiem, co ja powiedziałem, to nie jest takie ważne. Muszę zabić te pszczoły, bo mnie przecież coś popier... Chrzani. Mam Hilka na sobie, mam Szamkę na sobie, mam Walking Cane'a na sobie, mam Ajbrele na sobie. Mam wszystko, co potrzebuję do szczęścia. Chodź tu i mam piękne, kurde, miejsce do bicia się, a nie jakiś zasrany las, w którym nic nie widzę i atakują mnie pająki. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dostałem lutę. Raz, dwa, trzy. Daj to. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dawaj. Dostałem lutę. Ty, no nie uderzyłeś. No i uderzyłeś mnie! Trzy. Raz, dwa, trzy. We, no bo ja nie chcę, żeby on mi odleciał. Dlatego proszę podejdź gdzieś bliżej swojego leża. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ja nie będę już nawet wspominał o tym, że właśnie go pizgam Walking Cane'em. Dostałem lutę. Raz, dwa, trzy. Ej nie, jestem trochę specjalny, nie ukrywam. Bo ta walka miała wyglądać lepiej, a ja się srogo gubię w tej chwili. Dobra. Bez Walking Cane'a się bawimy w takim razie. Dobra, zostanę lutę, ale już go do końca zdoję. No, a wy, miśki. Tak. I teraz tego. Dobra, scenie trafiły koleżanki. Koleżanki, koledzy, nie wiem, ich płci nie będę sprawdzał. Nie zabiłem go! dziewiętnaście H P mu zostawiłem! Nie, no jestem pochrzaniony chyba, coś mnie boli, naprawdę. Nie, no dobra, w ogóle bez, bez, bez komentarza, nie? Zdążę go jebnąć? Nie zdążę go jebnąć.
Dobra, Gites. Uniknęliśmy. Ej, dobra, dużo łatwiej się bije tych ziomeczków niż, niż, niż mamusie. No i dobra, elo, nie trafiłeś sobie we mnie i teraz umierasz. No i tak powinna wyglądać ta walka. Może oprócz tego, że troszeczkę się gubiłem przy jego ryku, bo ja chyba nie powinienem mu dawać uderzyć, tylko od razu go pizgać. No ale dobra, to nie jest aż takie ważne. Wiecie co, jest pełnia, więc ja postaram się jeszcze zdążyć Gloomerka złapać, ale zanim to, to chciałbym pozbierać tego gęsiołośka, więc widzimy się, mam nadzieję, przy Gloomerze. Moi drodzy, moi mili, toż to jest wyścig z czasem. Bo noc jest krótka, Gloomer jest dość daleko, co prawda mam drogę i Walking Cane'a. Nie, no dobra, powinienem zdążyć. Powinienem zdążyć, prawda? Zdo- dobra, zdążę na chillku. Chodź tu, kumpel. Jeszcze pamfluta sobie z niego złapię i... I jesteśmy w domu. Mogę w sumie zużyć te hilki, bo po co mi one w ekwipunku? Moi drodzy, moi mili, po co mieć dwie pieczenie na jednym ogniu, skoro można mieć trzy pieczenie na jednym ogniu? Jest po pełni, zatem świnie śpią. O, świnie przestały spać, no ale dobra, zdążę je mimo wszystko zabić. <laughs> Dostałem całe kurde zero tych dup świńskich, więc może trzeba było je bić w trakcie pełni. No ale dobra, zniszczę sobie ich domki przy okazji i będę miał jakąś potencjalną rozbudowę też. Jakbym chciał sobie robić ich farm. Dobra, chodź tu. Jebniesz mi, ale ja cię zabiję przynajmniej dzięki temu. No niesamowite, dostałem <laughs> całe zero skór. No po prostu deal życia. Dobra, zniszczę sobie te domki, mm, załaduję łup z tego gdzieś tam do Chesterka i będziemy mieli trzy pieczenie na jednym ogniu. Bardzo fajny odcinek. Bardzo dobrze jesteśmy przygotowani na lato. Nie jesteśmy w ogóle przygotowani na lato, bo o tym jeszcze nawet nie myślałem. Ale jest, jest okej. <laughs> Moi drodzy, jest pięknie. Mam ze sobą Gloomera, mam ze sobą Chestera. Chestera co prawda już miałem, więc może to nie jest aż takie osiągnięcie, ale mam ze sobą Gloomera, co ważniejsze. Mam bardzo dużo skór świńskich i materiału na ich domki, także wypadałoby zbudować jakąś kurde wioskę, tylko nie wiem, czy to zdążę zrobić przed latem, a w lato robić takie rzeczy bez strażaka to trochę strach. No ale może jak nie spanikuję, to jakoś to będzie. Wracam do bazy, ogarniam się i, i zobaczymy co i jak. Bee Queen. Pytanie, czy ja Bee Queen chcę zabić swoją drogą, mm, czy Bee Queen chciałbym bić przed Rushem Ruin, czy po Rushie Ruin, po, po Rushu Ruin. Ja jestem Wolfie, Wolfie jednak bije dość srogie obrażenia, co nie zmienia faktu, że jakaś turectowa koronka albo piętnaście na Bee Queen mogły być przydatne, bo jednak Bee Queen jest jednym z trudniejszych bossów w tej znacznej grze, ale to się jeszcze okaże. Żeby było zabawnie, moi drodzy, to słyszę psy, ale szczerze, w dupie to mam. Nie planuję się zatrzymywać. Jeżeli podczas przebiegania przez, yy, przez pszczoły się zrespią i zaczną pizgać pszczoły, to w gruncie rzeczy nie mój problem. Jeżeli mi się zrespią na dupie już w momencie, kiedy będę bliżej bazy niż dalej, to zaprowadzę je na pole pułapkowe i wytestujemy sobie pole pułapkowe. Wolałbym to drugie, bo bym musiał zbierać z nich lód gdzieś tam na przeciętnym terenie, a nie między dzikimi pszczołami, no ale zobaczymy, jak będzie. Przestały szczekać, więc się właśnie respią, no. Czyli prawdopodobnie zlurują się na pszczoły niestety.
Nienawidzę! Muszę uważać na tego swojego bica, bo któregoś razu mnie to zabije, przysięgam. Ja wiem, że jestem Wolfgangiem i może nie mam teraz powodu nich obrażeń, ja mógłbym ich na chillku zabić, ale chcę zobaczyć, jak się ładnie rozpieprzają o moje pole pułapkowe. Tak jest, hono, przebiegnij, przebiegnij sobie tutaj. Nie denerwuj mnie, tylko wbiegnij sobie w pułap... Ominął akurat pułapki, dzban. Ej, no co jest, halo? Pułapki. E, bo pułapki przestały pułapkować. Dobra, dobiję go ręcznie. Myślę, że najbliższe kilka dni na spokojnie możemy sobie poświęcić gdzieś tam na managementowanie magazynu, bo y, zaczyna się tu robić burdel. No i generalnie to najbliższe kilka dni możemy sobie y, zacząć ogarniać gdzieś tam baskę. W oczekiwaniu na lato, podczas którego i tak będę musiał wyłowić gogle, jeżeli będę chciał w ogóle cokolwiek robić sensownego przez to lato. W lato trzeba przeżyć lato na pewno, no i zabić y, Antliona. Patrzcie, jaki mam sprytny plan. Skraftowałem banana i nie ma tutaj czarnego ptaka. Chciałem powiedzieć, że mam sprytny plan. Skraftowałem bumerang i będę rzucał po prostu go w czarne ptaki, żeby mi się nie łapały czerwone. Plan wziął w łeb, ponieważ yy, nie ma w okolicy. <laughs> Nie ma. O, jest, jest, jest! Patrzcie to, patrzcie to. Jebnę mu. Spacja! I mam czarne pióro! Zajebiście! Dobra, to jest plan na życie, tak trzeba żyć, moi drodzy. Kurwa, nie dostał? Co to było? Halo, oskamowali mnie, on powinien leżeć. Prawdopodobnie to dlatego, że byłem za ten, za, za daleko i on nie dostał dwudziestu pięciu obrażeń, tylko dwadzieścia, przez co się nie złożył. Moi drodzy, mogę sobie wybrać kolejne umiejętności, szczerze już nawet nie mam pomysłu jakie, bo ja nic stąd nie potrzebuję. Nie potrzebuję nowych dumbli, nie potrzebuję nimi rzucać. Strony dalej nie mogę wybrać, muszę sobie w ogóle sprawdzić jakby od czego to zależy. Swoją drogą dalej nie zrobiłem żadnego Nightmare Sworda, więc jakby trochę, trochę to nie ma sensu. E, no co, wybiorę nowe tumble, ale w gruncie rzeczy to nie potrzebuję tego na razie, no ale coś trzeba wybrać. A jak z bliska mu... Co jest? No, on zdodżował mój bumerang! Nie, ta gra jest skamem, przysięgam. Dobra, ale mamy tutaj kolejnego. Czekajcie, pauza. Dobra, tu mam bumerang i z bliska w niego rzucę. I jeszcze sobie jebnąłem za dziesięć, a on nie dostał dwudziestu pięciu obrażeń. Czemu się tak dzieje? A, bo ja jestem... <laughs> Bo ja jestem Wolfgangiem w swojej słabej formie. I zamiast bić dwadzieścia pięć, bić dwadzieścia, czyli tak jak powinienem. Dobra, głupota nie boli, pamiętajcie, drogie dzieci. Kurwa, ja sobie też biję większe obrażenia. Sprawdźmy sobie, jak się robi berło tornad. Moi drodzy, do berła tornad potrzebujemy mm, jeden róg kozy woltowej oraz dziesięć... Ja mam tylko piętnaście? Nie, dobra, na szczęście mam... Dobra, okej, czyli jestem w stanie zrobić... Jestem w stanie zrobić równo trzy berła tornad, co na Fuel Weavera się na pewno przyda, z tym, że Problem jest taki, że nie mam gearsów. Więc wypadałoby, mm, nie wiem, czy to zrobimy latem, to do przemyślenia, ale wypadałoby się karnąć o na tego otóż to świniołaka, zabić go. Tutaj jest do zabicia także oko Cthulhu. Tych oponentów też będzie trzeba zabić. Tak jak mówiłem, w tej serii robimy wszystkich bossów. Na razie nam idzie słabo, ponieważ mamy tylko bossów dwóch, a do zabicia jest w tej grze, uuu, sporo bossów jest do zabicia w tej grze. To jest mój ulubiony obrazek, kiedy sęp bije sępa, ponieważ biją się o jedno i to samo żarcie. Protip jest taki, że możecie wtedy y, dobić tego, który, który wygra walkę, bo ten ma wtedy tylko piętnaście H P i to jest jeden strzał w gruncie rzeczy chyba dla jakiejkolwiek postaci z czegokolwiek. I macie darmowe mięso, jeżeli jesteś początkujący, może wam się przydać. Moi drodzy, moi mili, tak oto zakończyliśmy wiosnę, nadeszło lato, znaczy jeszcze nie nadeszło lato, ale zaraz nadejdzie lato. Jak możemy sobie sprawdzić w prawym górnym one day left. W lato na pewno będzie trzeba, o właśnie, mamy lato. W lato na pewno będzie trzeba i tak biegać w Vibreli, bo z tego co pamiętam ona daje, ona daje dwieście czterdzieści sekund wychłodzenia. Pozwolicie, że sobie poprawię słuchawki, to jest bardzo dużo sekund wychłodzenia. W tym odcineczku sobie trochę po, poszegregowałem, po, poszegregowałem sobie trochę magazynu, yy, gdzieś tam pozbierałem wcześniej farmy, mamy tutaj ładne pole pułapkowe, które się powoli tworzy, troszkę drogi się tu pojawiło, nie? Także gdzieś tam powoli rozbudowujemy sobie bazę. Muszę wyczaić, gdzie będzie Antlion, zabić go i bardzo możliwe, że sobie pójdziemy też gdzieś w jednym z przyszłych odcinków na świniołaka. Tymczasem ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, zapraszam was do następnych filmów. Stawcie jakieś lajki, stawcie suba, generalnie stawcie jakiś ślad po sobie, może być też komentarz, tam sub z dzwonkiem, cokolwiek. Jest mile widziane, jakakolwiek aktywność pod filmem. Trzymajcie się do następnego i cześć!